Cześć! Dzisiaj mam dla Was Interceptor Ashoki, nowy model z dwa tysiące dwudziestego piątego roku. dwieście dziewięćdziesiąt elementów, katalogowo sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. No i kolejna iteracja Interceptorów Jedi, e, tym razem Ashoki, Ashoki w wersji z krótszymi nóżkami, która będzie idealnym uzupełnieniem mojej ramki, właśnie, e, ramki z figurkami z Wojny Klonów. To też zrobię o tym oddzielne wideo. I słuchajcie, w związku z tym, że jest to nieduży, e, model i w związku z tym, że nie miałem nigdy, e, tych interceptorów, e, w swoich rękach, to postanowiłem, że, e, będzie mały challenge. E, to wideo nagram, e, w dwóch wersjach, to znaczy będzie wersja, gdzie będzie pełny build. Nie wiem, ile on będzie trwał, zobaczymy. E, więc, e, sobie będę składał go tu na biurku i będę do Was gadał, jeszcze nie wiem o czym. E, znaczy generalnie będziemy omawiać sobie to, co tu się dzieje. E, I druga wersja tego wideo, e, będzie z takim speed buildem, więc, e, nie wiem, którą wersję, e, teraz oglądacie. Możecie sobie albo przewinąć, jeśli to długa wersja, lub po prostu poczekać, bo przy tym speed buildzie też trochę powiem, e, o tym, e, co się wydarzy podczas tego budowania. Mm. Słuchajcie, y, mamy tu oczywiście oprócz Ashoki jeszcze Anakina i Astromech Droida. Y, właściwie Astromech Droida, który gdzieś się pojawił w przeciekach w zeszłym roku, w jakichś zestawach bodajże, nie pamiętam, dzięki czemu wiedzieliśmy, że w dużej mierze ten a, Interceptor się pojawi. Dobra, y, nie przedłużając, idziemy zaraz na stół budować, y, natomiast w kontekście challenge'u będzie challenge, yy, będzie, będą informacje na moim Instagramie i jeszcze w Reelsach. Yy, myślę, że dość fajny. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, a teraz zapraszam Was na stół. Ok, dla tych, co nie chcieli zaryzykować długiej wersji, tutaj mamy przyspieszone. Słuchajcie, otwieramy jedenaście naklejek, trzy worki i układamy. Challenge ma polegać generalnie na układaniu tego zestawu na czas, ale wszelkie szczegóły, tak jak wspomniałem na Instagramie i tutaj w Reelsie, będzie na YouTubie, także zachęcam do śledzenia kanału. I słuchajcie, generalnie jak sobie składałem ten zestaw, to cieszyłem się, że naklejki są tylko te, a nie ma naklejki na kokpicie, bo jak widziałem w A R C sto siedemdziesiąt naklejki są na kokpitach, co będzie pewnie dramatem przy naklejaniu, zobaczymy. I cóż, film pełny, Dużo gadania o niczym, ale zachęcam do obejrzenia. Ciekawe, czy ktoś wytrzyma cały, a tutaj szybciutko ten speed build przeleciał. Oczywiście też nie ustrzegłem się przed jednym z błędów, bo zapomniałem o jednym klocku, co za chwilę będzie widać tutaj na nagraniu, jak będę musiał wracać, jak już zamontuję to jedno skrzydło. Chociaż nic tego nie zwiastowało, dopiero później zorientowałem się, że hmm, została mi część, która hmm, zostać nie powinna. No właśnie ten szary klocek, który tam widzicie. Zaraz będzie tutaj powrót i sprawdzanie, gdzie on był. <laughs> Na szczęście szybko to ogarnąłem w miarę i można było lecieć dalej. Lewe skrzydło i prawe skrzydło, no cóż, to jest tak jakby powtarzalny element. Jedynie co różnią się tym, że w jednym mamy miejsce na Astromech Droida, a w drugim po prostu nie. I tak jak obawiałem się o kokpit, który dopóki nie były zamontowane skrzydła, strasznie się chybotał, to później po zamontowaniu obydwu skrzydeł już naprawdę fajnie tu wszystko szło. Generalnie cały build, jak widzicie, już zbliżam się do końca, trwał niecałe trzydzieści siedem minut, więc myślę, że jak zestaw na challenge będzie w sam raz. Dobra, to teraz kończymy i za chwilę podsumowanie. No dobra, mamy złożonego Interceptora. Powiem Wam, że jak generalnie podczas filmu obawiałem się o ten kokpit, który bardzo latał, to już po samym złożeniu generalnie jest on dość fajny. W sensie nie lata, jak sobie tak nim sobie trochę pomachałem i tak dalej, to trzyma się dość dobrze. Sam Interceptor, powiem Wam, że jest bardzo fajny. Jestem ciekawy, jaka jest różnica w kontekście tych poprzednich modeli. Jeśli ktoś z Was miał je i może ten już sobie też zakupił, no to dajcie znać w komentarzu, czy bardzo się różnią, bo się zastanawiam, czy polować na poprzednie, czy nie. Fajnie, że nie mamy żadnych stickerów, to znaczy dużych stickerów. Bardziej chodzi mi o stickery na kokpicie, tak jak są w A R C sto siedemdziesiąt, bo tam to prawdopodobnie będzie dramat z naklejaniem. Jedynie stickery są tutaj i tutaj te malutkie, więc to jest dość fajne. Cóż, na buildzie, na czas, generalnie nie obyłoby się bez małej wpadki, zapomniałem o tym elemencie, o tym dokładnie, ale dość szybko się udało go złapać. Yy, więc tak, powiem Wam, że Ten myśliwiec jest bardzo, nazwijmy to, uroczy. Generalnie jest mega fajny w zabawie. Myślę, że tutaj Franio go dość mocno potestuje. Dlatego się zastanawiam, czy nie polować na drugi, bo wtedy moglibyśmy sobie we dwóch polatać takimi interceptorami. Jednym żółtym, drugim tym. Zobaczymy. Myślę, że to jest też build, który on by dał radę sobie zbudować, bo pomimo, że ma trzy i pół roku, to wczoraj składaliśmy sobie taki pociąg z kreatora, który dostaliśmy przy jakichś zakupach. Tam jest bodajże chyba trzysta jeden elementów, tu jest dwieście dziewięćdziesiąt i dwie godziny siedział, go składał, ale był dzielny i od początku do końca wszystko praktycznie złożył. Więc myślę, że tu miałby jeszcze mega dużo więcej frajdy, tym bardziej, że uwielbia się bawić tymi wszystkimi myśliwcami. Słuchajcie, podsumowując, uważam, że jest to model, który każdy fan Star Warsów powinien mieć, bo jest mały, nie zajmuje dużo miejsca, jest fajny, jest bawialny. Są tu dwie wyrzutnie mm, tych działek. Są dwa miejsca na miecze świetlne, których nie zauważyłem na początku i myślałem, kurde, zapomnieli, ale później jak zacząłem już po złożeniu, po nagraniu, mówię, a jednak jest to miejsce. Także powiem Wam, że naprawdę można się pobawić. Dobra, słuchajcie, e, obserwujcie, zobaczcie na Instagram, e, na Reelsy, to Shortsy, to dowiecie się trochę więcej o challenge'u. Mam nadzieję, że dużo osób z Was weźmie w nim udział. E, jeśli ten challenge fajnie wyjdzie, to może będziemy to kontynuować. I co? Na tyle to dzisiaj. Niech moc będzie z Wami. Hej!